Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile masz lat? <laughs> To nie, to za mało.
A mówiłam, że wszyscy znają to imię, bo wszyscy czytali Koziołka Matołka. Słuchajcie, nie mogę się coś dostać do odpowiedzi, udało się. No dobrze, miał pan rację, no i oczywiście pół tysiąca oddaję w pana ręce, a my spróbujemy czegoś innego. Skoro poszło wam dobrze z tą zagadką, to co tym razem? Ale zaraz, co jest, o co chodzi? Znajdź pierwszą literę i przeczytaj słowo. No ale jakie słowo? Tu nie ma żadnych liter. Halo, halo. Co się dzieje? Ja poproszę o inną zagadkę, bo z tą mamy najwyraźniej jakiś problem. Poproszę o inną zagadkę. A to co znowu? Słuchajcie, no co wy sobie ze mnie żarty robicie? Ech. Moi drodzy, chyba jakiś problem mamy. Dajcie jakąś zagadkę. Poproszę o normalną zagadkę. No, jaki problem? A to co znowu? Słuchajcie, co się dzieje? No to dajcie jakąś inną grę, skoro te się nie ładują. No dajcie jakąś inną grę, słuchajcie, no jak ja mam pracować w takich warunkach? Poproszę o normalną zagadkę. No, bardzo Państwa przepraszam, nie wiem, co tutaj się dzisiaj dzieje. Zamieszanie, jakieś problemy techniczne. No dobrze, to weźcie jakąś pierwszą, lepszą grę. Słuchajcie, no ja w tym programie rozdaję pieniądze za zagadki, za poprawne ich rozwiązywanie. No poproszę o jakąś grę. A to co? Znajdź twarz. No tak. Tylko gdzie ta twarz jest? Możecie mi powiedzieć? Nie wiecie? A dlaczego nie wiecie?
Słuchajcie, co się wydarzyło. Otóż mieliśmy problemy techniczne, dało się zauważyć, i reżyser wyjął pierwszą lepszą grę z jakiegoś tam folderu. No i proszę, gra jest. Problem w tym, że nie znamy rozwiązania. No i co ja mam zrobić w takiej sytuacji?
Ojej, to się już zaczęło? No co, każdy musi jakoś dorabiać, prawda? Odsunę to troszeczkę na bok. A zaczynamy jak zawsze. Maciej Makarewicz, Miasto Zwycięzców. Mamy tutaj tablicę. Wszystko jest tak jak było? Dobrze, to co? Może zaczynamy jeszcze raz, dobra? Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Maciej Makarewicz, Miasto Zwycięzców. No, zdecydowanie lepiej.
0400 304 310. Moi drodzy, niecierpliwie się już powoli, bo chciałabym usłyszeć mojego czwartego, piątego, szóstego i siódmego zwycięzcę. Ale żeby przejść do kolejnych rund, musimy tutaj uporać się z tą czwartą. To kto pomoże? Już tupię nóżką, bo już nie chcę czekać. Halo? Drodzy telewidzowie, gdzie jesteście? Drodzy gracze! Jeden telefon, czwarta runda. Nikt tam nie chrapie, budzimy się. O. Halo! Halo!
No więc co? Za długo czekam z tą czwartą rundą. Już wystarczy, już wystarczy! 0, 400, 304, 310. Moi drodzy, ja tu czekam, czekam, a ze mną 400 złotych. Wy nie czekajcie, kto teraz ze mną wybierał numer, powinien dostać się tutaj do mnie do studia, powinien wziąć ode mnie te pieniądze, a ja dzięki temu będę mogła przejść do piątej rundy, do szóstej rundy, do szóstej, a potem do siódmej. Więc kto pomoże? Halo? Halo? <laughs> Gdybym mogła tutaj tańczyć, to może wam tutaj bym pięknie zatańczyła, ale nie. Nie o taniec tu chodzi, tu chodzi o wygrywanie pieniędzy. Kto zarobi? Za chwilę, za moment.
No, kiełbasa, no dobrze, no może być kiełbasa, ale nie dzisiaj i nie w mojej kopercie. A poza tym kiełbasa o tej godzinie to troszkę niezdrowa. Nie polecam. No ale dobrze, kto miał inny pomysł, coś do jedzenia na literkę P, to serdecznie zapraszam do mnie do studia. Gwiazdka 7310 albo 0704 304 310. No słuchajcie, wesoła atmosfera, szybko trafiacie do mnie do studia, więc mam nadzieję, że szybciutko rozdam pieniądze. Słuchajcie, właśnie o to chodzi, bardzo dobrze. Chodzi o to, żeby dobrze się bawić, no i oczywiście wygrywać przy okazji pieniądze.